Siema, witam, z tej strony Carl i zapraszam was na dość nietypowy odcinek na kanale, albowiem jest to odcinek typu funny moment z odwalania na serwerach whitelist off na fivem, czyli krótko mówiąc łamanie regulaminów, a co za tym idzie świetna i śmieszna zabawa. Myślę, że jak zostawicie tutaj 20 łapencji w górę, to zrobię wam kolejną taką sklejkę z odwalania. Oczywiście wszystkie momenty są z strumyczków tutaj na kanale oraz niektóre z Twitcha, na którego was gorąco zapraszam. No i jeżeli to oglądasz i nie masz suba, to szybciutko go walnij, a ja już nie przedłużam i życzę ci miłego oglądania.
Dobra. Wbijamy na serwer. Carl Jancy Kryst. Urodzenie 2000, o kurwa, jaki 2000? 1901, 02 i 0 kurwa 9. Czemu na czerwono się świeci? Jak ci zaraz kopa cię zastrzelę, nie? Co jest? Co jest kurwa? No, wszystko jest pięknie, co, kurwa. Mężczyzna, tutaj, przeczytałem regulamin, zajebi, oczywiście, że przeczytałem regulamin, ja bym nie przeczytał. Dobra, kończymy streama, widzowie, czy nie? Kończymy. Czemu tam karetka jedzie? O, sorry. Nie widziałem was. No kolejny, ja pier... Kto go je?
To ty przyjechałeś, kurwa?
Kto go je?
No chyba ty.
Ja? Kiedy?
No. Jakiś SUV na pewno.
No nie wiem. To... Dobra, kończymy streama, widzowie, czy nie? Kończymy. Czemu tam karetka jedzie? O, sorry. Nie widziałem was. O, dawaj.
Daj mi auto.
Dawaj go, dawaj go, dawaj z tyłu go.
Nie, ja tobie nie wierzę, daj mi auto.
To chuj autko.
To wypierdolę.
No to chuj. Ej, no ale tak na drodze.
Witam.
Dobry.
Podwiózłbyś mnie?
No siadaj. Gdzie?
Zaznaczyć ci?
No możesz. Zajebiś.
Ty, a jeszcze jedna taka sprawa.
No.
Masz stówkę pożyczyć?
Ja nic nie mam, w ogóle pieniędzy nie mam, wszystko żebym wyjął. Ni chuj.
Dobra, dzięki za podwózkę.
Spoko. Co jest, kur... Co jest? Co jest, kury? Ja mam jakąś rehabilitację. Ale cisza. No czołg jedziesz? To dawaj! Ty. Ten tu nadal stoi. Ty kapucynie, co ty robisz? Naura. Panowie, pomóżcie mi, bo nie wiem, jak się przebrać. Halo. Halo. Naura. Ty. Zobacz. Spierda. O ty kur...
Zakłasz go, dobra.
Naura. O ty kurwo. Ła! <laughs> Essa, chłopie, bierę im auto. Kurwa, łatwo. Tak się kurwa cymbałów. Oj, Elo. Jadę po papierosa, bo mnie zaraz kurwa szczęka mi się krzywi, bo ja muszę... O ty kurwa!
Co jest?
Ała, kurwa, co jest? Elo. Rozumiem go. S. <laughs> Witam obywatela, co tam? Ej, w ogóle, ej, obywatelu. Pytanie mam.
Dzień dobry.
Dobry, ja mam pytanie, bo nie mogę się przebrać, a jestem niby policjantem, pomocy. Co mam zrobić? Ej.
Do widzenia.
Ale stój. Stój. Pomocy. Pomóż mi. Pomóż mi. Pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi. Pomóż mi, pomóż mi. Pomóż mi. Pomóż mi. Pomóż mi. Kurwa, pomocy. Pomocy. Czemu nie mogę nikogo zakuć? Stój w tym miejscu, kurwa. Dobra, idę go na solo.
Dzień dobry.
No proszę pana! Proszę pana!
A, boli.
Ała, to nie moja wina! Przepraszam! Przepraszam! Nie! Zabiorę pana na szpital.
Za co to?
Zabieram pana na szpital.
Przepraszam, za co to?
Nie, już stanie, zabieram pana na szpital, przepraszam. Już panu pomagam. Ja nie wiem, bo... Ja nie wiem, co mi się stało. Ja jestem policjantem, a ja nie jestem. Ja nie chcę być policjantem. Pomocy. Proszę pana, pomóż mi pan, kurwa. Już panu pomagam. Już panu zawiozę na szpital, tylko weźmiemy samochód, dobra? Halo? A, pan żyje! Ja myślałem, że pan nie żyje. Dobra. Puszczam pana. Pan sobie ucieka, ja się boję, mocy. Ja pana puszczam. Bo czemu ja pana przeszukuję? Ja pana puszczam. Do widzenia. Nara.
<laughs> Jestem, kurwa. Kurwa, mój samochód. Dobra, idę ich na... Tam jakiś samochód jest, to mój. Ty proszę, aby było otwarte, nie? Nara. Tam się rucha się w krzakach, kur... Pyta. Ty nie ruchaj się. Ty kur... Ej. Ale nie ruchaj się w krzakach. Kurwa, w krzakach.
Ej, chłopie, co
Ale się nie ruchaj w krzakach, okej? Nie ruchaj się w krzakach, dobra? Elo. <laughs> Kurwa, trzymam zaraz. Jadę ci się dupcą w krzakach, ty. Nie wierzę. Nie wierzę. Kisnę z tego. Ja pierdolę. Co tu się dzieje, kurwa? Dobra, mam Dodge'a, zajebiście. Dać ci moda? Pa, pa, Danio, pa. Pa. Pa, pa, pa. I go przejadę, jeszcze dojadę, pa. Pa, pa. I żyję, żyję, wstaję się.
Co ty robisz?
<laughs>
Kurwa debil.
Kurwa, żyję. Widzisz to? O, zdechł. Zdechł, kurwa. Dobra, lo. O nie, gonią mnie. <laughs> O kurwa. To jedziemy na lotnisko, co? O ty kur... Dobra, jedziemy na sklep, czekaj, czy się dalej... O kur... Co ja robię, ale ten Dodge jest dobry. Zapiszę się, zajebi... Dobra, idziemy zobaczyć, czy tam dalej jest Cringe RP robiony. Kur... Najbardziej, pa. Pa, pa, co robi mu, pa, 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 robi. <laughs> O kurwa.
To jest gangster.
Nara. Ten na rowerze jedzie. O kurwa. O kurwa. Przepraszam. Już panu pomagam, już panu pomagam, już pana zabieram.
Mordo?
No.
Mój kolega jest ranny, co mam zrobić?
To może mogę mu pojechać pomóc, tylko tutaj muszę tego zgarnąć.
Co?
To mogę podjechać pomóc. <laughs> Kurwa, głupi.
Dobra, nie mogę cię podnieść, nie mogę cię podnieść. Dobra, zabieram cię, łapię cię tutaj, zabieram cię. O kurwa. No siadaj, siadaj. Kurwa, bo mnie komendant wyje jak kurwa, wyje chuj, pier... tą wyspę. No kurwa, siadaj. Dobra, nie da się go wziąć.
Zaraz
Ty!
Ty.
Wysiadka, frajerze jeb...
Czemu wy się ruchacie? Kurwa, no. Dobra, patrz. Patrz, ja. Jado? Zapraszam na lotnisko, tam macie duże, dużo miejsca. Zium, zium, zium! I jeb, bombę w oko. Te, co się dupcą w sklepie, w krzakach, chłopie, gdzie jeszcze? Dobra, gdzie jest ten ziomek? Muszę go zabrać w końcu, gdzie on jest? Ty, co jest? Czemu tu ludzie znikają? Dobra, zapraszam. Znaleźli się kobiety w grze. To ja będę wyrywał kobiety na dodża, ty, co? No, gdzie wy jesteście, kurwa? Ale tu się dobrze trzyma drogi, nie? Zajebisty samochód. No i gdzie jesteście, wiecie? Cringer P, kurwa. Cel? Chyba ta. Dobra, jedziemy tam. Ale to zapieprza, ja pierdzielę. Jak policyjki na Only RP, nie? <laughs> Dobra, gdzie on jest? Kurwa.
Ty chłopa, ała!
<laughs> O kurwa. Ja pierdolę. O kurwa. Paki. Pójdę siedzieć. O ci. O kurwa.
O kurwa. Ja pierdolę. Nie. To po mnie? Kurwa po mnie. No dawaj, goń mnie. Dawaj, gdzie jesteś? Ale mam zajebiste auto, to jest lepsze od tamtego GMC, nie? No i co, zgubiłeś się? Ty kurwa. <laughs> Stoją tam wszyscy. Dupcą się tam, kurwa. Ej, nie strzelajcie, nie strzelajcie jak coś. Ty, go. No to nieźle. O, tu jest GMC. Dobra, to jest lepsze. Siema, kurwa. To jest za mocne. To jest kurwa mocne, ja jebci zaraz. I... O kurwa. Co ja odpierdolę? O kur... O nie. O nie. O kur... mnie. O kurwa, zalamy. Starałem się. O kur... Co jest? Kurwa, mi się pali. Chowamy się. Stoją znowu na środku? Nie. O kur... po mnie. O nie! O to już duża artyleria, czy jak to się tam mówi. Pierdala. O nie, jadą po mnie, nie, o nie, o kur... O kur... O teraz obsrałem zbroję. O kur... Co jest z nimi? Ja Jak skakają, ty! Żyją? Może im pomóc. Ty, pomogę im.
Spierdal. Ktoś do mnie strzelał, do kurwa obywatela będzie strzelał. Dobra, gdzie tu są te kobitki moje? A bo oni chyba tamtym jeżdżą, dobra. Ale kauczuk, no bez kitu. O, jadą. Widzicie? Jadą, jadą, dobra. Padamy. O pali mi się, o nie, teraz to, oj, teraz się zesrałem. Dobra, jedź, jedź, proszę cię, nie rób mi tego. Chłop tam biegnął po środku drogi. Jopie, a, moje serce. O kurwa. O kurwa. Chłopie, co, gdzie ty auto naprawiasz?